Xperia 5 Mark IV to idealna propozycja dla osób poszukujących flagowych parametrów w smukłej, małej obudowie. To kreatywność w kompaktowym wydaniu. Xperia 5 Mark IV została wyposażona w trzy aparaty na tylnej części obudowy. Wszystkie posiadają matrycę pozwalającą na wykonanie zdjęć w rozdzielczości 12 megapikseli oraz nagrywanie wideo w super slow motion z prędkością aż do 120 klatek na sekundę w rozdzielczości 4K HDR. Fani mobilnej fotografii znajdą tu profesjonalne narzędzia w postaci aplikacji PhotoPro oraz zapis w formacie RAW. Menu programu stworzone jest na wzór interfejsu z aparatów Sony Alpha. Aż dwa certyfikaty odporności IP65 oraz IP68. Jest ona więc pyło- i wodoodporna. Wyświetlacz to panel OLEDowy o rozdzielczości Full HD+ i przekątnej 6,1 cala, zapewniający nieskończony kontrast i tym samym idealną czerń. 120 Hz z taką częstotliwością odświeża obraz Xperia 5 Mark IV, co oznacza, że jest idealna do mobilnego gamingu, zapewniając niezwykle płynne wyświetlanie treści podczas dynamicznej rozgrywki. Produkt został wyposażony w wydajne ogniwo litowo-jonowe o pojemności 5000 mAh, wspierające również technologię szybkiego ładowania. Korpus smartfona został wykonany z aluminium, a przedni jak i tylny panel został pokryty taflą hartowanego szkła Gorilla Glass Victus. Złącze mini jack 3,5 mm pozwoli na podłączenie standardowych przewodowych słuchawek, a technologie Hi-Res Audio oraz 360 Reality Audio zapewnią niezwykłe brzmienie każdego utworu. Moc możliwości w kompaktowych rozmiarach Xperia 5 Mark IV.